Dzień dobry, kochani! Przychodzimy z Leonem do Was z filmikiem. Wracamy właśnie z miasta sobie, trochę byliśmy. No, przychodzę do Was z informacją, ponieważ wczoraj miałam całkiem nowy łącze bliźniacze płomieni, całkiem nową klientkę, którą musiałam się zaopiekować. I wiecie, co się okazało? Że to jest moja bliźniacza siostra. Mój bliźniaczy płomień, znaczy nie bliźniaczy płomień, bliźniacza dusza, moja siostra typowo, obydwie się popłakałyśmy, jak się zobaczyłyśmy na kamerkach, bo minęło trochę w kontekście tam świadomości dusz i tak dalej. I żeby było śmieszniej, jej bliźniaczy płomień i ona mają dosłownie identyczną drogę, znaczy troszeczkę tam jest inaczej, bo mają trochę inne te przeskoki w matrycy, mają dosłownie tę samą ścieżkę, którą ja mam w moim łączu bliźniaczym płomieni. I też mają bardzo podobne fakty łączące, jeżeli chodzi o relacje tutaj, bo też mają córunię, jedną wspólną córunię mają. Ona ma starszą córunię, jedną. Jej partner jest z mojego rocznika. I ona jest waga, czy on jest waga? Nie pamiętam. Ona chyba jest waga. Także całkowity flow. Aż wczoraj się popłakałyśmy, tam potrzebują trochę mocniej pomocy, bo on tam jej wypiera, nie rozumie tego łącza, ona za mocno tutaj ciśnie, ciśnie z ego, nie z serca. No, trochę potrzebują pomocy i chcę tutaj przyjść właśnie, że na temat tego, że ja znajdowałam swoich krewnych w świecie. No właśnie, dlatego o tym właśnie mówię, że ja zawsze czułam, że moi krewni są gdzieś w świecie i tutaj po raz kolejny jakby się utwierdziłam w tym, że faktycznie to jest prawda, nie? Dlatego tak, możecie sobie tutaj nawet nie zdawać sprawy z tego, że osoby, na które wpadacie, przepraszam, mogą być z waszego, że tak powiem, plemienia duchowego, z waszej jednej rodziny dusz, nie? No ja tutaj trochę wzrosłam, jeżeli chodzi wibracyjnie, bo też jeszcze wzrosłam wibracyjnie, bo jak już ma się unię z bliźniaczym płomieniem, to ta wibracja jest bardzo wysoka dla obojga i ściągamy właśnie, będziemy ściągać stricte osoby z naszego plemienia duchowego. Także nasze grono duchowe naszej rodziny dusz się znowu powiększyło. O kolejne dwie osoby. Także tak. No, dlatego tutaj mówię, musicie sobie mieć na uwadze fakt, jak manewrujecie swoją energią, jak wasza energia jest w stanie kreować waszą rzeczywistość, nie? Bo ja na przykład jestem osobą, która zawsze się staram być z energii pola serca i zawsze z energii właśnie wdzięczności, ukochania właśnie tej drogi, którą dążę, którą idę.
Właśnie w kontekście właśnie tam pracy z ludźmi, tak, moich dzieci, mojej tam relacji, bliźniaczych płomieni, w ogóle, w ogóle. Zawsze starajcie się jakby błogosławić sobie tą drogę, być wdzięcznym za tą drogę, że ją macie, niż właśnie narzekać, bo jak będziecie narzekać, to będziecie mieli pod górkę, a jak będziecie się cieszyć, będziecie wdzięczni, będziecie wierni tej relacji, będziecie okazywać tej relacji, wiecie, wysokie wibracje w kontekście miłości bezwarunkowej, no to będziecie mieli zawsze pozytywnie, nie? Dobra, jesteśmy w domu. Tylko muszę, chyba za daleko podjechałam. Czekaj, poprawimy, Loluś. Bo za wysoko tu na tym wjeździe. No, także zawsze starajcie się w kontekście właśnie wdzięczności, wysokiej wibracji, a nie negatywnej wibracji. Nie zaniżać się na poziomie tego, o Jezus, bo ja mam jeszcze to do przerobienia, to do przerobienia, to do przerobienia. Tylko właśnie podchodzić do tego na zasadzie tego, że ja mam swoją tam osobę przy sobie, moja osoba pomoże mi przerobić blokady i wszystko będzie ok, nie? Czy tam blokady, czy tam zanieczyszczenia i tak dalej, nie? No, także tak to wygląda. Fajnie, wiecie co, cieszę się, bo lubię takie sytuacje. Ja w ogóle kocham, uwielbiam bliźniacze płomienie w każdym wydaniu. Czy to jest taka sama wibracja, czy inna wibracja, ale chyba raczej będę się chylić ku temu, że jednak moja wibracja jest chyba, bo ja jestem w autentycznym łączu bliźniaczych płomieni, sprawdzonym, udowodnionym, przetestowanym w każdy możliwy sposób. I chyba bliźniacze płomienie chyba będą tylko i wyłącznie z mojego łącza. Tak mi się coś wydaje, bo jest ich coraz więcej, coraz więcej osób odkrywam, coraz więcej osób się też do mnie zgłasza i są przeważnie to osoby zawsze z mojej wibracji. Więc zobaczymy. Zobaczymy, bo też są większe częstotliwości, niższe częstotliwości, całkiem inno, wielowymiarowe częstotliwości, ale powiem Wam, że jest to fascynujące i satysfakcjonujące, że jeżeli Wy się opowiecie za stroną, którą chcecie podążać, to wszechświat zrobi wszystko, żeby Wam tą drogę nie dosyć, że dać w pełni, to jeszcze zrobi wszystko, żebyście w ogóle nie musieli się zaniżać, ani martwić o przyszłość Waszej relacji. Tyle. Uciekam, bo będę za chwilę pracować, także mnie nie będzie. A filmik nagrałam ze względu na to, że nie chciało mi się pisać takiego długiego posta. <laughs> Dobra, Loluś, pozdrawiamy, nie? Życzymy miłego dnia i pozdrawiamy. Buziaki, pa, pa!